Nazywam się Kamil Bernatek i witam w drugim odcinku Skarżyskiej Telewizji Internetowej, a w nim krótka lekcja heraldyki, czyli co oznaczają herby naszego miasta i powiatu oraz relacja z dni Skarżyska.
1 lutego 1968 roku powstaje zespół Breakout. 13 marca Górnik Zabrze pokonał Manchester United 1-0. 4 kwietnia został zastrzelony Martin Luther King, a tymczasem w Skarżysku ruszył konkurs na stworzenie nowego herbu. Wizerunek starego niestety zaginął podczas okupacji. W kronice miasta podany jest jego przybliżony wygląd. Dwa młoty ustawione równolegle, a pośrodku snop, prosty i wysoki. W tym roku minęło 45 lat, odkąd 20 lipca 1968 roku uchwałą Miejskiej Rady Narodowej został ustanowiony nowy i do dziś dzień obecny herb. Przedstawia on trzy główne gałęzie ongiś dynamicznie rozwijającego się przemysłu. Odlewnictwo reprezentuje łyżka odlewnicza, przemysł metalowy koło zębate, a kolej skrzydełko, jakie na mundurach noszą kolejarze. Na dole żółte litery SK, które chcąc nie chcąc przypominają słowo SIK. Z kolejarzy zostały zarośnięte tory, odlewnia nie istnieje, a przemysł metalowy reprezentuje już tylko pustostany. Więc czy nie pora, by zastanowić się nad nowym herbem? W końcu świat posunął się do przodu, tak jak 5 czerwca 1998 roku powstały w Polsce powiaty, a już rok później herb naszego. Widnieje na nim rogacizna biała, rozwiniona ku dołowi w wąs, czyli ta strzałka po lewej stronie. Jest to motyw z herbu Odrowążów, dawnych włodarzy okolicznych ziem. Zaś po prawej widnieje krzyż patriarchalny, symbol kościołów wschodniochrześcijańskich. Co on robi w naszym herbie? Prosta sprawa. Symbolizuje Góry Świętokrzyskie. Ciekawe, co symbolizował w logo spółki Amber Gold. Dla Skarżyskiej Telewizji Internetowej Kornel Danielewicz.
90 lat temu generał Władysław Sikorski nadał Skarżysku prawa miejskie. Z tej okazji w tym roku odbył się cykl imprez kulturalno-rozrywkowych. W piątek i w sobotę przy placu Staffa miała miejsce druga część Dni Skarżyska Artyści Miastu. Wystąpili m.in. Night Mistress, grupa artystyczna LGA oraz legendarny zespół Mafia. Część artystyczną pierwszego dnia rozpoczął występ podopiecznych studia wokalnego Sylwii Nadgrodkiewicz. Impreza rozwijała się powoli, lecz w miarę upływu czasu widzów przybywało. Event zawierał wyraźną nutkę włoskich klimatów, począwszy od degustacji śródziemnomorskich potraw, przez udział Vita Cassetti, konferencjera prowadzącego, kończąc na występie Andreo i Karina z zespołem, śpiewających słynne włoskie szlagiery. Równowagę dla italskich klimatów zachowała tradycyjna polska festynowość. Kolorowe dmuchane zjeżdżalnie, stoiska z rozmaitymi suwenirami oraz biesiadne piosenki w wykonaniu Dariusza Bernatka. Nad bezpieczeństwem uczestników czuwała firma ochroniarska Grupa GT. Nie tylko świętując 90 lat istnienia Skarżyska, lecz także koniec wakacji, młodzież szkolna przybyła tłumnie, bawiąc się w najlepsze, szczególnie podczas występów zespołów Papa Mobile, Night Mistress i Gwiazdy Wieczoru legendarnej kapeli Mafia.
Drugi dzień minął pod znakiem popisów grupy LGA, czyli Lubelskiej Grupy Artystycznej.
Zajmujemy się generalnie występami, profesjonalnymi występami na imprezy, atrakcjami. Jesteśmy wynajmowani zazwyczaj na różnego rodzaju imprezy masowe, żeby uatrakcyjnić program. Mamy w ofercie akurat pokazy rowerowe, pokazy generalnie sportowe, akrobatyczne, różnego rodzaju, taneczne nawet pokazy. Tak naprawdę wiele w ofercie. Zaczynaliśmy generalnie od uprawiania tych sportów prywatnie, na podwórkach. Z biegiem lat jakoś człowiek się po prostu przyzwyczaił. Robię to już jakiś czas, czuję się pewnie, także dlatego też występy przed publicznością i mimo wszystko nie jest to mój zawód, ale jest to większość mojego obecnego życia. No, robię to, można powiedzieć, w większości.
Impreza zakończyła się w sobotę wieczorem.
Bo więcej dłużej nie będzie niestety.
Dziękujemy za zainteresowanie naszym kanałem i zapraszamy do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku. A już za tydzień dowiemy się, co stało się z pomnikiem Lenina, czyli naszym skarżyskim Leopoldem Staffem. Dla Skarżyskiej Telewizji Internetowej Kamil Bernatek, do zobaczenia.